Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będę uciekał przed wielkim Barrym z Water Prison. Chyba tak to się nazywa. Macie 3 sekundy, żeby stawić łapkę w górę. 3, 2, 1, klikajcie teraz, bo w innym wypadku złapie was ten policjant, taki grubasek oto. Dobra, wybierz tryb. Pierwsza osoba albo trzecia osoba. Wybieram tryb trzeciej osoby i zaczynamy. Widzowie, przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wiem, że w tytule napisałem, że jest to w Minecraft, ale jest to w Robloxie. Witaj w poczekalni, zbierz monety, coś tam darmowe. Dobra, nieważne z tym. I jesteśmy. Jestem takim koteczkiem, bo kiedyś nagrałem Robloxa z moim kolegą Bubciem. I co? No i zaczynamy chyba, nie? Co ja muszę tutaj zrobić? Aha, pozbierać monety, żeby móc w ogóle tutaj sobie wystartować. Widzowie, oglądajcie to do samego końca, subskrybujcie mój kanał i piszcie mi wszystko na bieżąco. Napiszcie, czy kiedyś graliście w ogóle w taką giereczkę, bo ja w sumie nie gram to w pierwszy raz i jestem ciekawy w ogóle, jak mi pójdzie. O dobra, tutaj muszę iść sobie w to miejsce. Okej, klikam to, otwieramy. Ej, ja już zaczynam sobie uciekać chyba. Co jest? O, otworzyłem to w końcu. Dobra, udało się, wyszedłem stąd jakoś. I co? Po prostu będziemy jakoś, widzowie, uciekać. Tutaj muszę skoczyć sobie hop, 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 jesteśmy. Jest bardzo czułe tutaj, więc muszę sobie uważać. Okej. Ja już będę szczerze, boję się tego momentu, jak będę musiał uciekać przed tym, kurde, policjantem. Oj, prawie spadłem! O nie. Zabierz i nie pytaj ponownie. Dobra, jeszcze raz zaczynamy od tego momentu. Kurczę, dlaczego ja nie potrafię skakać? Dobra, okej, udało się i udało się, super. Dobra, teraz muszę zabrać ten oto kluczyk, zabieramy go i musimy rozwalić tutaj to coś. Zniszczyliśmy wenty, padliśmy na dół i jesteśmy w takim oto miejscu. O kurde, ty! Ja muszę uważać, bo mnie złapie. Właśnie, tutaj taki run trzeba. To czekajcie, mamy pomysł, bo za chwilę już może być tak, że on mnie będzie gonił, prawda? Już tam kogoś goni, widzicie? On się drapie po tyłku, co za śmierdziel to jest mały, no nie wierzę. Dobra, biegnę. Trudno, może mnie nie widzi. O nie, zauważył mnie, kurde. Ciekawe, czy jest szybszy ode mnie. Ej, co jest? On jest szybki! Jak na taką wagę jest naprawdę szybki. Co za cwaniak. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy, spierdzielamy. On jak skoczy! Ja myślałem, że on jest taki grubiutki, pulchniutki, on potrafi skakać. Dobra, zrzuciłem go, pozbyliśmy się. Udało się na całe szczęście. O mój Boże, dobra. Teraz byle, żeby nie spaść. Idziemy sobie po tej oto róże. Widzowie, emocji będzie naprawdę mnóstwo, więc zostańcie do końca. Ej, to są jakieś monety? Nie, nie wiem, co to jest. Dobra, nie udało mi się tego zebrać. W każdym bądź razie idziemy dalej. Napiszcie w ogóle mi w komentarzu, czy lubicie Robloxa, czy może... Aha, ja muszę kliknąć ten przycisk i dopiero tutaj wejść. O, ja cię kręcę. Dobra, to teraz musimy wyczekać chwilę, żeby on gdzieś odszedł w jakieś miejsce. Zobaczcie, stoi tutaj bliziutko. Bo jak ja teraz zeskoczę, to on automatycznie, no właśnie, będzie szedł w moją stronę. Że nawet teraz idzie. No jak stoi tego przycisku i go broni, no nie wierzę w to, no.
Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy wolicie na moim kanale tutaj Robloxa, czy może Minecrafta. No na pewno większość osób jest z Minecraftem związana, nie? I ja czytałem ostatnio wasze komentarze, jak pisaliście. Dobra, zeskakuję, klikam. O nie, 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 proszę, żebym zdążył to kliknąć. No jak to kliknąć? Dobra, kliknąłem. Nie złapał mnie, nie złapał. Czytałem ostatnio wasze komentarze, widzowie, odnośnie tego, że brakuje wam takich starych czasów, kiedy nagrywałem z moją rodzinką, kiedy nagrywałem z Long Horsem, Siren Headem i tak dalej. Chcielibyście przeżyć to jeszcze raz. Postaram się to dla was zrobić. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. O, na przykład jak to zostawicie 300 łapek w górę, to ja to zrobię, nie? Ja normalnie pójdę, spróbuję znaleźć świat, gdzie będzie Long Horse. A pamiętacie tą wioskę, tę wioskę, w której były te domki, tak samo była latarnia Lightheada, ojejku, jeśli wy to pamiętacie, to jesteście naprawdę u mnie bardzo doświadczonymi subskrybentami, że tak <laughs> powiem, że tak to nazwę. Okej, ale nie o tym teraz tu jest mowa. Co ja tu muszę zrobić? Ej, to jest jakiś zlew, tu jest ten papierek, okej. Muszę wejść do... Ej, ktoś tu jest w toalecie. Zobaczcie, a nie, nie ma nikogo. Dobra, sprawdzamy. Co ja będę musiał do kibla? Ja będę musiał do kibla? Nie, dobra, nie chcę wskakiwać do toalety. Jest jakaś dziura? Aha, muszę ten szpadel zabrać. Co? A, ja się podkopuję! Ty, a już nie mogę z tego wyjść. O, ja cię kręcę. No dobra, to muszę kopać. Ale słyszę, że gdzieś bardzo blisko mnie chodzi ten cały Prison, <laughs> czy jak on się tam nazywa, ten policjant, pan policjant. Jak na swoją wagę, on jest naprawdę bardzo szybki. Gdyby takich policjantów byśmy mieli w Polsce, takich, wiecie, wysportowanych i tak dalej, byłoby naprawdę dobrze. Okej, uwaga, i teraz muszę sobie przejść tutaj, malutki parkour. No, że mi idzie, a tu się rozpada. Ja cię kręcę, ja myślałem, że no spokojnie sobie mogę po tym iść, a to jednak nie, to jednak tak nie działa. Okej, tutaj, ej, co to jest? Mogę to pozbierać? A, to są pieniążki, ja mogę je zbierać. Że ja też wcześniej tego nie zabrałem. Oh my god. Dobra, to jest w miarę łatwe, umówmy się, takie pułapki. Okej, tutaj monetki, zbieramy sobie, okej, idziemy do... O! Co to za kule są? Czekajcie, zbierzemy te monety jeszcze raz. Dobra, ja muszę je omijać jakoś, w ogóle delikatne spadki. O, i leci znowu! Udało się, schowałem. Dobra, musimy przejść teraz w to miejsce. Czekaj, zbejtujemy to, żeby poleciało. Już nie chce lecieć. O, leci teraz. I od razu muszę rurę dać, szybką rurę. Rura teraz! Szybko, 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 żebym zdążył. Bo ja cię kręcę. Chowamy się tutaj. Czekajcie, zbejtujemy jeszcze raz. Zobaczcie, dobra, leci. I teraz jak najszybciej, ile sił w nogach. Szkoda, że nie jestem Sonikiem, którego wczoraj spotkałem na świecie w Minecraft. Jak nie widzieliście tego odcinka, to od razu... O, jest policjant. To od razu po obejrzeniu tego filmu zapraszam was serdecznie na zobaczenie odcinka, w którym spotkałem sobie... Ej, czy on go będzie gonił? A, spotkał. Ej, on na mnie się sfokusował, co jest? Dobra, co tu ja muszę zrobić? Muszę obkręcić raz, okej, udało mi się, otworzyłem sobie wrota. Nie, nie!
To nie wiesz. Dobra, mam jeszcze jedną szansę. To jest... Znaczy mam więcej szans chyba. Czekajcie, muszę go jakoś O, to jest już otwarte! Dobra, bo ja sobie otworzyłem. To teraz powinno mi się udać. Szybko, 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 szybko. Ej, dogoniłem już trochę ludzi tak w ogóle. Dobra, <laughs> i co, panie policjancie, uciekłem przed tobą. Nie ma tak łatwo z Aureoksem, nie ma, nie ma. Dobra, skaczemy sobie tutaj wyżej i cuk, i cyk, jesteśmy coraz to wyżej. Dobra, mamy to. I teraz tak, tu sobie skaczę i jestem, udało się. Okej, i tu co ja muszę dalej zrobić? Tu chyba trzeba przejść i tu będzie pewnie kolejny parkour albo coś innego. A nie, coś trzeba kliknąć. A tu jest respawn, to ja nie chcę respawna. Klikamy na tą dźwignię. O! Spina zabiera nas do góry. Ej, fajne nawet. Dobra, ciekawe co będę musiał zrobić. Ale kamerę sobie można zmienić, znaczy perspektywę nie, ale mogę oddalić i tak dalej. Okej, i teraz mamy tak, kafeterię. W ogóle przyszliśmy to. Szkolenie w zakresie bezpieczeństwa. A to co? Kolejna moneta, zobaczcie! Zabieramy ją. A, czyli otrzymałem oznakę kolejną, jeszcze tylko 8 mi brakuje. Bliżej niż dalej, jak to mówią. Dobra. Ej, no nie! No to ten zakres bezpieczeństwa niezbyt mi się udał. Ej, wstawaj! Halo! O, wstałem, dobra, okej, udało się. Czy ja muszę coś tu kliknąć? Zobaczmy. A, klikaj! No co jest, halo? Postacio. O, dobra, teraz klikłem. A picie dostałem! Wow, i teraz jestem bardzo szybki! Ja cię kręcę! Do tego to jest, okej, ale fajne! Normalnie jak taka potka w Minecrafcie, normalnie, widzowie. Zobaczcie, to jest speedrun, deathrun, że tak powiem, okej. No nie, no deathrun to nie jest, bo nie ma pułapek. Oj, spadłem, no nie wierzę, jaki gamon jestem, nie, a tak już byłem daleko dosyć. Dobra, napijmy się jeszcze raz, ze spokojem. No ej, dawaj mi to picie. No, dawaj. Już napity jestem, czy nie? O, ja mogę tylko... A, już cały, cały czas biegam szybko, dobra, już nie muszę więcej pić. No to super. Dobrze, że tu nie ma takich, wiecie, wiatraków, które na przykład by nas zdmuchiwały i by nam utrudniały to wszystko. A tak to ja mogę sobie no na spokojnie przejść i hop, i hop, oj, jak się odbijam cały czas mocno. Dobra, niech już się to kończy, proszę, bo ja sobie nie poradzę dalej, no. Okej, jesteśmy tutaj, jesteśmy jeszcze dalej, jesteśmy jeszcze dalej i koniec teraz. Już. Co to było? <laughs> Co się stało? Ja uderzyłem chyba? Mój kotek tak się wydarł. Ja cię kręcę. Nie wiem dlaczego, to było troszkę dziwne, nie powiem, że nie. <laughs> Dobra, idziemy szybko do góry, do góry, do góry, do góry. Witam kolejnego gracza, już cię wyprzedzam. Pomieszczenie do przechowywania, ale ja nie mam co przechowywać chyba, chociaż wejdźmy tam, zobaczmy. Witam, witam, respawn, aha, to ja nie chcę żadnego respawna. A, chodzi o... jakbym kliknął respawn, czyli bym zaczął pewnie od początku. Dobra, ja tego nie chcę. Centrum telefoniczne dla gości. Znajdź drogę. Aha, czy ja muszę do kogoś zadzwonić? Teraz czy o co chodzi? Halo? Halo? Chyba Jadwiga z tej strony. <laughs> Dobra, dzwonimy. No nie wiem, nikt nie odbiera.
Co ja muszę zrobić tutaj? O mój Boże, musiało minąć 5 minut, żebym ja to ogarnął. W tamtym pomieszczeniu, gdzie jest przechowalnia, pomieszczenie do przechowalni, była drabina i musiałem ją tu przenieść, a ja próbowałem z tych krzeseł. Tych krzeseł nie dało się w ogóle podnieść. Dobra, i teraz zobaczcie, cyk i jesteśmy, udało się po drabince. Jak ja poległem już na takim etapie, to ja boję się, co będzie ze mną dalej, widzowie, nie? Bo naprawdę było to łatwe do wykonania, a ja nie dałem rady. Okej, teraz, o, to jest to, o czym mówiłem, że jakby był taki wiatrak jeszcze, ale dobra, nie wieje to jakoś mocno, więc powinniśmy dać sobie radę. Trzeba po prostu wyczuć i dobrze klikać, żeby nas nie przepchnęło. Jest, jesteśmy dalej. Dobra, mamy 3 monety dalej. Jak będzie 5, to już będzie taka połowa. O, ja cię kręcę. O nie, no i spadłem. Oh my god, dobra, tu się trzeba skupić dosyć, bo to jest taki parkour. No, nie wytrzymam z tym. Przecież ja powinienem sobie poradzić. Jestem kotek Loki. Kiedyś się tak nazywałem w ogóle w Robloxie. Koteczek Loki, nie, no i padłem znowu. Nie no, jestem aureoks normalnie. Widzowie, jeszcze raz was bardzo przepraszam za to, że dałem w tytule Minecraft. Wiem, że nie powinienem, to jest Roblox, ale wybaczycie mi, prawda? No ale nie wybaczycie mi mojego nubostwa za to, że już chyba... No co jest? Siódmy raz próbuję to przejść i dalej mi nie wychodzi, no. Dlaczego jestem taki słaby? Cyk! Jest! Udało mi się! Dobra, super. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Która to jest godzina? Już 21:29, a ja się dalej męczę na parkurze. No nieźle. Okej, pozbierajmy sobie, cyk i lecimy wyżej. Okej, żebym teraz tylko nie spadł. Już powinno być łatwiej, tak mi się wydaje przynajmniej. No dalej i wskakuj! Jestem. Dobra, super. Cyk i biegniemy wyżej. Ojoj! O dobra, tu można przejść sobie na spokojnie. Zbieramy monetki. Okej, mamy to. Dobra, i wyżej, i jeszcze raz. Jesteśmy i jeszcze raz. Okej, udało się. Dobra, i teraz mamy coś do zrobienia. Zamknij zawory. Ja muszę pozamykać te zawory. O, ja cię kręcę. W jaki sposób muszę to porobić? Proszę, żebym nie spadł niżej, bo to będzie masakra, nie? Dobra, jeden zawór zamknięty i jeszcze jakiś jest do zamknięcia. Tam niżej jest do zamknięcia. O, ja cię kręcę. Ale dobra, to chyba można sobie normalnie... Nie wierzę. Ale nubek ze mnie. Jeszcze raz to będzie do zamknięcia, prawda? Ten zawór chyba. Nie, ten już jest ok, zamknięty. Dobra, zamknijmy sobie teraz ten tu następny. Zeskoczymy, jestem dobrze, udało się. I cyk, i zamykamy kolejny zawór. Mamy to. O, ale tutaj normalnie tu te, jak to się nazywa, do zrobienia mamy, zapomniałem, jak one się nazywają. Taski, o tak, taski, widzowie, to się nazywa taski do zrobienia. <laughs> Okej, i ostatni zawór został zamknięty. Czyli w tym momencie zostały chyba zamknięte wszystkie, o ile się nie mylę. Wracamy z powrotem sobie do góry. Okej, mamy to i co ja muszę teraz przejść? Muszę przejść sobie chyba tymi rurami prawdopodobnie, tak jak byłem przed chwilą, ten już jest, dobra. No, halo, jak ja mam skoczyć? Co ja muszę zrobić teraz?
Ejku, ja nie wytrzymię. Gdzie ja muszę iść? Poczekajcie, może nie tutaj. To gdzieś indziej teraz. A nie, no przecież ja tutaj byłem, prawda? No byłem tu. No byłeś tu, Aureoksie, byłeś tu. Teraz musisz coś innego jeszcze chyba zrobić. Czekajcie. Idzie wskoczyć czy nie idzie? Halo, pomocy! Potrzebuję waszej pomocy. Dobra, zeskoczmy jeszcze raz. To tutaj. Aha, dobra. To nie tutaj jednak. Ja jej coś kliknąłem. Dobra, wyjdźmy sobie z tego. I biegniemy jeszcze raz. Zobaczymy, co musimy zrobić. No nie wiem, kurde, no tutaj wskoczyć, czy gdzie ja muszę wskoczyć? Czy to jest niewykonalne? No chyba tak, po barierce. Ej. Może tu? Nie wiem, po prostu nie wiem. Dobra, dajcie mi chwilę. Widzowie, to jest nie do pomyślenia. Mój skin jest za mały, żeby tutaj wskoczyć. Wiem, że trzeba na pewno dalej iść tutaj i na to skoczyć. Ja nie mogę. Cokolwiek bym nie zrobił, to po prostu nie mogę. Dlatego teraz teleportujemy się do świata Minecraft, w którym, uwaga, uwaga, zobaczycie właśnie to! Mamy tu na pierwszym oku Baba Jagę. To jest ona.
Baba Jaga? Myślisz, że to jest na pewno Baba Jaga?
Tak, Baba Jaga.
Na pewno myślisz, że to jest Baba Jaga? Bo ja...
Baba Jaga to ona, sprawdzaj!
Dobra, to wpisuję. Baba Jaga patrzy. Dobra, i uwaga, idziemy sprawdzić.
To musi być ona.
Ej, no nie działa, stary.
To...
Nie działa, to nie jest Baba Jaga.
Tak. Dobra, żartowałem. Prank, prank.
Ale ja chyba wiem, co to jest.
<laughs> Co tu, co tu?
Pa, pa!
Co mamy?
Co ja tutaj mam? Iś!
Laleczka, ale fajna.
No właśnie, to jest laleczka ze Squid Game.
A po bokach ochroniarze potężni.
Lalka ze...
Dobra.
Potężnie ochroniarze, iś, iś, ale duży, on jest wyższy ode mnie, pana to, iś!
To. Laleczka. Widzę, no, chłop, co jaki pomarańczowy, fioletowy.
Mogłem pić więcej mleka, byłbym tak wysoki jak on, co mi.
<laughs> Dobra.
A teraz jestem niziołkiem. Dobra, to wpisz teraz ty poprawnie, bo na mnie się chyba już uwzięła laleczka ze Squid Game.
To co? Laleczka Squid Game. Laleczka z Squid Game. Dobra. I poszło. Patrz teraz na to.
Dobra, i teraz sprawdź, dobra, sprawdź.
Uwaga. O, to była poprawna odpowiedź. Udało się.
Wow, ale to zrobiliśmy!
<laughs>
Dobra, a co? Wow, co jest grane? Czemu taka stara bajka tutaj nam się pojawiła? Taki klasyk klasyczków.
Lolek i Bolek, panie kolego.
Bolek i Lolek mają skowronek, a na dodatek...
Mamy toy card. To dla ciebie.
O!
Tojtowy. Tojtowy kart to jest.
Tojtowy wóz, tojtowy.
Trzymaj pan.
Patrz, jak jadę.
<laughs>
Fajnie wyglądam, jak jadę na nim?
Sześciobiegowy. No chłopie, pięknie.
Chopie, dobra, to teraz ja wpiszę. Bolek i Lolek. Kiedyś się oglądało. Nie wiem, czy widzowie w ogóle kojarzą tą kreskówkę, co nie?
Jo, stary trochę, no.
O!
Co jest?
Przyszliśmy, pięknie wyszło. Tutaj już...
Krecik.
Ja już też wiem, co to jest.
Ja to samo.
Ej, no ale fajny ten, prawdziwek.
<laughs> Tak, tak.
Ale bym se poszedł na grzyby, nie? Ale bym se pozbierał grzyby.
Dobra, stary, nagrywamy dużo filmów na zapas i ja wyjeżdżam na grzyby. Okej?
O, to jest pomysł, tak, dobra, no.
<laughs> To jest pomysł, więc gituwa.
<laughs>
A co mam Bolek i Lolek tutaj takiego ciekawego?
Co to jest? Ej, ring jakiś.
Ring do klepania!
Jo. <laughs> O, ty.
Ja! Ja! Ja!
Dawaj, dawaj na ring.
Pryś, pryś!
Ej, ty, ale ja bym chciał, żebyś ty to wpisał.
Dobra, podaję, odklepuję.
Ja mam go często w ogrodzie, nie wiem, jak się pozbyć. Skurczybyka to możesz wpisać.
Dobra, to lepiej go nie przeciągaj więcej. Ja wpisuję krecik i powinno dać radę.
Tak.
Oj! O, już się bałem, że mnie ten nie zastanawiało się.
Poszło. To jest chyba The Squid Game.
A, to dalej ze Squid Game mamy rzeczy.
Tak, no. Dziadzio to jest.
Okej.
001.
No to jest, ja nie wiem nawet, jak on się nazywa. Ja go kojarzę tylko jako dziadek ze Squid Game, co nie?
Ja to samo właśnie, no. Tak, taki old man w sumie, nie? Dobra, to wpiszę może dziadek Squid Game. A może zobaczyć, co jest w skrzynce w środku. Jaki prezent?
O lol, o lol.
The Squid Game.
Tutaj jest tygrys.
Poszło. <laughs> Co jest?
Tygrys. Dziadzio ma własnego tygrysa, pana to.
Jo.
Ale koks.
Pewnie w domku z nim mieszka. Dobra, to jest...
Siema tygrys. A taki młody tygrys.
Sprawdzam.
A może Lampart?
Tak.
To bardziej na Lamparta mi to przypomina.
<laughs> Rozłożony.
Chociaż nie wiem.
Dobra, uwaga.
Nie no, chyba tygrys. Dobra.
3, 2, 1. O, poszło.
A, przerzuciłem cię!
Chłopie. <laughs>
Tak jak w Squid Game się tam pchali, żeby szybciej.
Tak, to była taka siła, inaczej to bym nie przeszedł. O, znasz ich? Co to? Co to?
No jasne, misie, gumisie, po lesie harcują i coś tam świrują.
O, ale jak pamięta, a tu mam sok z gumi jagód.
Jo!
A wiesz co właśnie...
Gumisiowy, tak, gumisiowy sok.
A pamiętasz, co on powodował? Co właśnie po wypiciu się działo?
Wysoko skakali, tak, łyś, iś, iś, tak, iś.
Tak, no. <laughs> Dobre, dobre.
No, ten był śmieszny, ten był fajny, ten byczek.
No to... I się po...
Potężny byczek.
Gumi się!
Dobra, no, gumisie, gumisie, no i gitara.
Tak.
Dawaj, ej, ty masz gumisiowy sok na sobie teraz.
Ło!
Nie wiem, czemu mi się to tak śmiesznie baguje.
<laughs> What? Dziwne, no.
O Jezu, a co to jest, ty?
Zobacz, to jest...
Nie wiem, co to jest.
Unik. Nie no, ja ich znam, oglądałem kiedyś, tak, przyznam.
Znasz ich? To jakieś stare, straszne, stare kreskówki są w ogóle, nie?
No, chłopie.
Ja nie ogarniam.
A zobacz tutaj, co mamy. To coś chyba takie parkour do przechodzenia.
To są te nie, to kuleczki są takie do odbijania.
A no też, jo, dobra.
Pik, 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 pik.
To wiesz co? Możesz wpisać wilk i zając. Sprawdzimy, czy pójdzie.
Ojejku, dobra.
<laughs> I zając.
Wilk i zając.
Jeszcze na jakimś statku tutaj byli chyba widać, w tle woda.
Zając.
No, sprawdzaj, panie.
Dobra, sprawdzam, uwaga.
Shit.
O, iś!
I tuba, o!
Przyszliśmy, pięknie. A tutaj mamy dobrego zioma! Ja nie no.
<laughs> Yo.
Jaś fasola ty, mądralo ty. Jaś mi fasola.
Najlepszy moment, <laughs> jak on jechał autem i się przebierał, nie? Zęby se mył, chłopie, w aucie.
No.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę, Jaś fasola.
Chłopie.
Fajny Jaś fasola.
Tu jak...
A co Jaś fasola ma?
A.
Czemu Jaś fasola ma potężny respirator?
<laughs>
Przecież to niedobrze.
Nie no.
Jaś fasola, coś ci jest? Coś ci jest? Widzisz mnie?
Mieliśmy, ale ma oczy takie, no.
Ale on jest śmiesznie od dołu. Zobacz, jak śmiesznie wygląda od dołu.
Czekaj, <laughs> a z tymi oczami, no.
Taki ma potężny ten, potężną twarz.
<laughs> Tak, tak.
Co jest?
Dobra.
Jaś Fasola. Dobra, wpisz Jaś Fasola.
Jaś Fasola.
Będzie gitora.
Poszło.
Jaś Fasola.
A wejdź ty, zobaczymy czy otwarte. Otwarte.
Jej! Wszedłem i od razu kolejny prosty, prosty.
To są detektywi.
No.
Najlepsi detektywi.
Czyli jak detektyw Gadżet, tak?
Nie, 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 nie.
Wpisuję, dobra.
To nie oni.
Co? A nie?
To nie oni, to jest Scooby-Doo. Zobacz.
Nie no, wiem, stary, że to Scooby-Doo. Ja kiedyś rysowałem nawet tego psiaka Scooby-Doo.
<laughs> Co ty gadasz?
Tego tutaj rysowałem go, no.
A, o.
No, kiedyś rysowałem takie postacie i tak dalej.
Kiedyś to było.
Scooby-Doo, ba dubi dubi duba.
A to jest chyba korona dla nich za rozwiązanie sprawy jakiejś.
Nice. Korona dla Velmy, korona dla Velmy.
<laughs> Dobra.
Oh yeah, dobra, to, a nie, nie wpisałeś jeszcze, dobra, musisz wpisać.
Ja też, no nie, nie, no.
A, to co by du?
O. Bydu.
Co by du? Chyba tak, nie? Jakoś się pisało, nie pamiętam.
Tak, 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 dobrze, no, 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 zobaczmy. Jest, gituła.
<laughs> To twój ziomo, twój ziomo.
<laughs> Ulubieniec, to nie ma lepszego od Ferdynanda Kiepskiego, słuchaj, nie?
Twój ziomo z mym ziomem na...
Klasunie. A co jest w środku?
What? Nie, dobra, to jest jakaś masakra.
O, gościu, to wiesz, jak to się nazywa?
Ja pierdzielę.
To nie jest zwykłe kuflowe.
Ale potężny.
To jest mocny full, słuchaj.
Mocny full, stary, nie no, to będzie Ferdynand Kiepski zadowolony, nie?
Tak.
Z tego odcinka.
No kurczę, bez tego to nie mogłoby być.
Ja!
<laughs>
Dawaj, stary, klepnijmy tymi się.
To mi się podoba.
A...
Dla rozluźnienia.
O! Jeszcze ja walnę ten.
<laughs> Okej, cyk.
Nie, nie, zostaw, zostaw, zostaw.
Ferdynand. Nie.
I dawaj, tak się klepniemy.
Aha, dobra, dobra, no.
Iść!
Cyk, na zdrówko, chłopie, nie?
Gul, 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 gul.
Bez tego to się traci sens życia normalnie.
Oczywiście soczek jabłkowy, co nie? No nawet widać, że soczek jabłkowy.
Tak, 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 tak. Oczywiście, no.
Ferdek Kiepski też, mocnego fulka, ale soczek jabłkowy pije tylko. To wpisz tego.
Ciekawe, czy już... Ej, jestem ciekawy, czy robotę już znalazł. <laughs>
<laughs> Co ty w ogóle, w co ty wierzysz, stary?
Dobra, ja już pisałem wcześniej.
YouTuberem został, o.
Aha, bez kitu. Pisałem wcześniej, zobaczmy. Jestem dalej. Czy ty to widzisz?
O, mumisie? Jak one? Nie.
Muminki, bardzo blisko.
Muminki!
Muminki.
Muminki, tak. O Jezu, pamiętam te, jak się nazywała ten straszny z Muminków?
O. Ja właśnie nie znam ich tutaj. Wiem tylko, jak się bajka nazywa.
Buka?
Tego to ci nie powiem, szczerze. Ale fajnie, fajnie. Mamy kostkę Rubika. Zobacz, jaka malutka.
Buka. Chyba Buka się nazywała ta straszna. O, jaka skrobika, ty!
Nigdy w życiu nie ułożyłem takiej kostki. Pewnie nie ułożę, nie? Dla mnie to.
No też nie. W sensie, no, na pewno da się nauczyć tego jakoś, nie? Ale nie wiem w jaki sposób.
Jakoś ta, no.
Ale fajne.
Tutoriale są na pewno jakieś. Dobra, możesz ten.
To... Muminki. Muminki! Elo! Ale dawno, nie, już nie pamiętam tej bajki praktycznie.
Idziemy. To samo.
<clears throat> Okej, a to jest...
O.
Jejku, jak on się nazywa, stary?
Nie ma pojęcia. Oj, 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 oj.
On jest znowu z tych, ze Squid Game, ale jak on się nazywa?
Tak, tak. Też nie wiem właśnie.
Dobra, wydaje mi się, że to był...
Sprawdzaj.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ty wiesz?
No tak średnio. Chyba że, nie wiem, próbujemy postać Squid Game wpiszemy. Może zaliczy.
Postać Squid Game myślisz, że zaliczy?
<laughs> Dużo tu zaliczało ogólnie. A co to jest?
O, czemu tutaj jest stary, to jest ta! Jak się nazywa?
<laughs> Wiem. Kurczę, zapomniałem aż nawet teraz. Ale wiem, o co chodzi.
Anioł latający ten wieczerz? Nie, nie wieczerza, to jest narodzenie tego, nie?
Mhm, tak. A malutkie dziecko na dole.
Zioma. <laughs>
Dobra, to co, sprawdzamy postać Squid Game, bo inaczej. A nuż, dobra.
To wpisz postać Squid Game i zobaczymy, ale to jest risky trochę, ja nie wiem, czy to się otworzą nam drzwi.
Postać z Squid
Otworzą nam się drzwi, czy nie, jak myślisz?
Game. Nie wiem, trzymam kciuki, że tak, nie? Dobra.
Squid Game.
Uwaga, raz, dwa. Zamykam oczy i przechodzę. Jestem?
<laughs> Zaliczyło ci.
<laughs>
O nie, to czekaj.
Jestem, o chłopie. O, wiem.
Czekaj, Teletubisie?
Co jeszcze raz?
Teletubisie?
<laughs> Co ty?
Co to jest?
Nie, ale blisko ogólnie, to.
Kojarzę ich, kojarzę, ale totalnie zapomniałem ich nazwy.
Tak.
Dobra, wpisz to, bo ja tego nawet nie.
Panato, domisie. Poszło, to są domisie.
Domisie! Jakie dziwne, ale to jest pająk i ten.
Tak, to domisie, to domisie. Ej, co jest? On ma głowę pumpkina normalnie.
Co to jest?
Głowa dyni i pająk, dziwne.
Okej, dziwne. Domisie? Domisie to było?
Tak, no. To są oni, jestem przekonany.
Ej, a dobra. O, tych to ja znam! To są żółwie...
Ha, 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 ha. Ninja, ninja.
Wojownicze żółwie ninja. O, tak się nazywali.
Tak. O, w środku mamy.
I tutaj co mają? Candy coś.
No, możesz postawić?
Ciś, ciś.
To.
A, jedzonko jakieś ten.
Fajne nawet. Popcorn i bałwanik zamknięty.
A to jest kula śnieżna do zabawy.
A.
Niedługo zima! Oh boy!
<laughs>
I takie kule śnieżne będą.
Tak jest. Ty możesz pisać teraz ty.
To piszę. Bo to długie. Wojo. A, bo Wojan, wojownik.
<laughs> Bez kitu, no.
Bo to moje ziomy.
Ja.
Wojownicze żółwie ninja. Ninja. Dobra, i sprawdźmy.
Poszło?
Gitara, siema.
Jesteś? O, to ja ich znam.
Przeszliśmy. Jakie stare w ogóle to są bajki.
Znasz.
Połowa widzów pewnie w ogóle tego nie ogarnie, co to są za bajki.
Tak, no. Oni, nawet w tej bajce to kilka części było, nie? Najbardziej chyba pamiętam właśnie tą mistyczną moc, to było koks totalny.
Patrz, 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 jakie świeczki fajnie działają.
A to ktoś ma urodziny.
Ale ładne. Urodzinki! Dobra, to Power Rangers, nie? To teraz ty możesz wpisać Power Ranger.
Tak, no. Over Rangers. Chyba wpisałem odpowiednio dobrze.
Rangers. No, jest gituwa.
Sprawdzamy.
Iś.
Cyk. Jest.
A ten, jak on się nazywał?
<laughs> To jest jedna z moich ulubionych bajek, no.
Ojejku. Trzymaj jedno twoje, drugie moje.
O, dzięki. Zdrówko, elegancko.
Gol, gol. Cukierkowy. Ale zapomniałem, jak on się nazywał, nie? To jest twoja jedna z ulubionych.
Na S mogę taką podpowiedź dać. Jedna, no. Stitch, panie. Stitch. Stitchu.
Stitch. Ja walę, dobra.
Jo.
Przyznałem, że znam go, ale nie znam ksywy.
Nie wiedziałeś. Aha.
Dobra, to możesz wpisać.
Mhm. Dobra,
Ja nie wiem, jak to się pisze.
Chyba tak, wydaje mi się, że dobrze.
Stitch, dobra.
Dobra, sprawdzamy.
Sprawdź, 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 zobacz, czy działa.
Dobra, wchodzimy, cyk, jestem dalej. O, to jest też klasyk fajny.
Koziołek Matołek?
Tak jest, dobrze, no.
To...
<laughs>
<laughs> Ja walę.
Zawsze babunia go oglądała.
O, jakie studio gamingowe ma Koziołek Matołek, pa.
Jo, no. A jest jeszcze krzesełko?
Czekaj, nie mogę tego to... O.
<laughs> Jest! Dobre, siupnąć można i nagrywać.
<laughs> Dobra, to wpiszę. Koziołek Matołek. I kuj, naprawdę mam tak zakwasy, że ja tak robię i jest masakra, nie mogę... Aaaa!
Ćwiczone było, ćwiczone.
Nie mogę rozszerzyć do końca rąk tak. A, do tyłu, jest masakra, naprawdę, dobra.
Jutro będzie lepiej. Dobra, przechodzimy.
No owy. Garfield, ale totalny ziom!
<laughs> Kociak. Rudy kociak.
Dobra, Garfielda na pewno kojarzycie. <laughs> Garfield to był taki był, tak zawsze.
<laughs> Taki nowszy chyba nawet. Ale małoczek.
Ten był niemiły był zawsze.
Kto to?
A to jest co? To jest jakiś morderca jakiś.
Ej, ja go znam, ta.
Z misiem.
To jest chyba, on się nazywa Jason Johnson, nie wiem.
Co to jest?
A wiem, że w ręku trzyma Freddy'ego. To jest Freddy, ten misiu chyba, tak mi się wydaje, no.
Ja pierdzielę, co ty znasz za postacie, stary?
Serio. No, oj, ja to <laughs> doświadczony.
Ja się boję ciebie.
Dobra.
<laughs> Dobra, możesz wpisać Garfield, to chyba Garfield się pisze chyba, nie?
<laughs> Okej, Garfield. Tak, chyba dobrze, nie wiem.
Garfield. Chyba gituła.
Zobaczmy, sprawdzę, panie. Cyk.
O!
Poszło.
O! O!
Oj, ja mam nawet taki znak zodiaku, czaisz? Lwiątko.
Lew?
Tak jest, tak jest. No, z lipca, panie.
No to niezły. Król Lew. O ja!
Co to?
Król Lew, patrz, co zrobił ze szkieletonem.
To jest, nie, to jest ta hiena, słuchaj, one były w tym Królu Lwie. Królu Lwie.
Tak? Ja ej, szczerze, przyznam ci, wszyscy tak mówią, wow, Król Lew i tak dalej.
Tak, hieny, no. Nie oglądałeś?
Ja nigdy nie oglądałem Króla Lwa.
Co ty gadasz? To jest serio fajne.
Naprawdę.
Musisz nadrobić sobie.
Nigdy. Dobra, to wpiszę.
I słuchaj.
Król Lew. Dobra, mimo że nie oglądałem go.
Zobaczmy. I poszło.
Toy Story, ale jak on się nazywał ten ziom? Cowboy z Toy Story, ja bym wpisał po prostu.
No, tak, no z Toy Story dobrze, ale on się nazywał tak w sumie z wyglądu kogo, jaki on jest z wyglądu, tak samo się nazywa ogólnie, no.
Nie, mikrofon. Z wyglądu? Cowboy.
<laughs> Nie, chodzi bardziej o jego sylwetkę, o, tak ci dam podpowiedź.
Maskotka, nie?
Nie, chodzi o chudy, po prostu, chudy się nazywa.
Łe, chudy. On wcale nie jest jakiś chudy. Pa, tutaj brzuszek ma.
No trochę tak, ale tak na niego właśnie nazywali, chudy.
Trochę.
Toy Story.
Chudy. No to możesz wpisać chudy, skoro wiedziałeś.
Dobra.
Chudy z Toy Story, nice.
Chudy byk, poszło. Przechodzimy.
Chudy! Dobra, ja bym go nie...
O, jestem tu ciekawy, czy rozpoznasz. Wydaje mi się, że nie będziesz wiedział pewnie.
No to wiadomo, to jest ten. Jak on się nazywa? W sensie wiem, on szybko biegał, ale...
Mhm.
Czekaj. Zapomniałem jego ksywy. Nie, nie.
Sonic. Sonic, Sonic.
Sonic, no, sy, tak mówię.
Tak. <laughs> Jo, a tu jakiś zegarek ma.
Dobra, to wpiszę Sonic, Sonic i powinna być gitara.
Poszło, jest.
A!
Dobra.
Udało się.
O!
<laughs> To oni są też.
Tak!
Koksy totalne, jo.
Totalne ziomy!
<laughs> Co to jest?
O, mamy na nich akta.
<laughs>
Wow, to się da otwierać.
Tak, tak, no.
Ale dobre.
Ale schować też można coś? Chyba nie. Dobra. To teraz czekaj, pozwól, że wpiszę Rick i Morty.
<laughs> Rick i Morty.
<laughs> Rick i Morty.
Nie no, najlepsza, najlepsza bajka ever, nie?
Tak, tak. Dobra, sprawdzamy.
The best.
<laughs> Wchodzę w jakiś teleport.
Rick i Morty, dobra.
Poszło.
O nie!
O tak.
Co?
Kiedyś, czaj, że ja kiedyś miałem taką sytuację właśnie, że byłem starszy i mnie przyłapali, jak to oglądałem i się śmiali ze mnie. <laughs> Ale to fajna bajka.
Czemu oni zawsze mieli te twarze takie zrąbane? Nie no, to jest jakaś masakra.
No.
Ale mnie trochę denerwowała ta ich bajka, nie wiem dlaczego.
Nie wiesz? A, nie wiedziałeś.
Trochę mnie denerwowała.
To, dobra. Robi Zgniłek tam ogólnie był.
<laughs> Zgniłek.
<laughs> A bajka się nazywa Leniuchowo.
Zgniłek. Leniuchowo. Ciekawe, jak oni teraz wyglądają, co nie?
Tak.
To widziałem chyba, jakoś mocno się pozmieniali.
No, no. Jo.
Ja pierdzielę, ale czas leci.
Sprawdzamy, panie. Chyba.
O! Strażak sam?
Tak, tak, no. Szczerze już mam taki <laughs> pierwszy moment zawahania.
<laughs> Ale porąbane ten, naprawdę.
O, chłopie.
Dobra, wpisuję od razu.
O,
Strażak sam. Dobra, i sprawdzamy. No jest, git!
poszło!
A, to jest Asterix, nie?
O! Tak, tak.
Asterix.
Mhm.
Asterix i Obelix. No to widzieli chyba widzowie, mimo że stara już bajka, ale chyba widzieli.
Mhm.
Nie wiem, tak mi się wydaje. A to jakiś, nie wiem, do rozliczenia.
Większość pewnie zna. Dobra.
To możesz pisać Asterixa. Był Asterix i Obelix.
Asterix. Mhm. Ten większy to był Obelix chyba, nie?
To...
Ten taki.
Tak, tak.
O!
A tutaj uuu!
Zygzak McQueen tutaj leci.
<laughs>
<laughs> Chłopie.
Dobra, fajnie, zygzak, zygzak. Nie no, chciałem kiedyś mieć takie auto.
O.
Chciałem, teraz wiadomo, już raczej nie takie.
<laughs> No.
<laughs> Dobra, to piszę zygzak.
MC Queen.
Zygzak.
Udało się.
What? Jak on się nazywał?
A no to też.
O, główny aktor, ale ja nie wiem.
Nie.
Główny aktor ze Squid Game, dawaj, wpisujemy, co ty na to?
<laughs> Jasne. Ej, to dobra, ja mam wpisać, czy ty sprawdzasz? A co to?
ATM, żeby sobie kasę wypłacił ze Squid Game z wygranej.
Nie no.
Dobra, możesz wpisać. I o, i koszulki jakieś.
Dobra.
Koszulki Wojan Show.
<laughs> Główny aktor z Squid Game.
Góra, <laughs> wpisujesz to. <laughs> Mamy, sprawdzamy.
<laughs> Nieznajomość to jest dobre, cyk. Poszło?
O, jest, dobra, ale mnie to przestraszyło jakoś dziwnie.
O! To jest grane.
What? Jesteśmy na soczku jabłkowym.
Tak.
Spotkanie jak Ferdek Kiepski, mordo.
Tak, z paździochem.
Ej, stary, jesteśmy obaj kumplami.
<laughs> Jakby było mało, to obok mamy normalnie dokładkę jeszcze, zobacz sobie, nie?
Ja też jestem takim kumplem. Co jest grane?
To...
Jo, widzowie, dobra.
Ja myślę, że to na jednym się nie skończy. <laughs>
My, widzowie, sobie już tutaj zostaniemy, zajmiemy się sobą, a wy subskrybujcie kanał, klikajcie łapeczkę do góry.
Tak.
No i życzcie nam smacznego. Do widzenia!
Hello.